A, do Biedronki sobie pójdę. Dobra. Coś tutaj ciekawego jest. O, krzesiwo akurat potrzebowałem. Zapłacę nimi jabłkiem zaklętym. Wystarczająco dużo. Mm. Dobra, lecimy. Podlecę do kolegów. Pa, pa, pa. Cześć. Cześć, Marcinek.
O, cześć, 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 cześć.
Co ty robisz?
I zenchantowałem sobie coś.
Szkielet, co ty tam robisz? Halo, szkielet. O.
Eee, o, dzień dobry.
No, elo.
O, cześć.
Ej, nie strzelaj, nie strzelaj, spokojnie.
W sumie nie wiem, czy by cię to zabiło.
Nie strzelaj. Raczej tak. Dobra, no co robimy?
No. E, idziemy odkrywać świat.
Dobra, to czekajcie. Dobra, to jest na jakieś, o kurwa, co tu robi kadzidło?
Kacidło, <laughs> może co? Przepraszam. A.
Bomba! Przepraszam, dobra, nie idzie tu. A poczekaj. Jak już jest. Okej, dobra.
A, to masz tam fajerwerki.
E, mam dużo, oszczędzałem, oszczędzałem ostatnio, mam dwa staki.
Mogę pożyczyć jedną? Dziękuję. Akurat.
Dobra, to jest na fajty, a to jest za podróże. Dobra, jak idziemy na jedną podróż, to nie biorę klaty. Albo wezmę na wszelki. Ale dobra, klatę sam tutaj. Wezmę elytrę. A widzę, że się ode mnie pożyczyłeś jednej, okej.
Ta, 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 bo miałem sześćdziesiąt trzy.
No dobra, jestem gotowy, możemy lecieć w świat.
Dobra, lecimy. Pa, pa, ra, pa,
Ale
Lecimy do
pa.
czekajcie, czekajcie, czekajcie!
przygody.
Bym zapomniał, pierwszy kąpiel.
O Boże.
Bo ja jestem brudny, chodźcie.
Bo też bym zapomniał.
Ach. A nie ma lepiej niż w jacuzzi.
No, czekaj.
Ale co, jak w ubraniach się będziesz kąpał w zbroi?
Bo nie ma.
No, czemu nie? Da, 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 da.
Okej.
To nie ubranie. To... Ocieplę sobie zbroję. Blu, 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 blu. Dobra, chodzimy.
A, dobra.
A! Nie mogę wstać! A!
Dobra, no. Tarararara. Okej.
Lecimy na przygodę.
Czekajcie na mnie.
Gdzie ty... Po...
Ała.
<laughs> A ty, a ty, nic, a ty nie masz żadnej zbroi? Tylko elytra? Dobra. E, to chodźcie za mną. E. Podobno za Biedronką coś ciekawego się kryje.
Yy, co to jest?
O. Co to za tego?
Właśnie, co to jest?
O! Mikstura spowolnienia.
Ej! Ale to jest stare. Ej! Tutaj jakieś jeki.
Jakie stare.
Eee!
O, nie wiem, coś znalazłem. Chyba powinno działać. Oj!
Aaaa! Kurno, spokój, ej, nie mogę biegać. Ej, ale co to jest?
A myślisz, że ja wiem?
Właśnie.
Chodź, odkupujemy to.
Ej, ale patrz, jeszcze tutaj jest drugi, chodź, jeszcze tutaj jest drugi. Taki lepszy, taki jakby mniej stary, ale dalej jest stary.
O.
Ej, nie kup tego!
Czemu?
No, napraw to, bo nie wiadomo, co się tam kryje. Kurde, no to ciekawie.
No, ciekawie wam powiem, naprawdę, bardzo ciekawe. Ciekawe, który się ten.
Ej, mam pomysł!
Oj.
Co?
Chodźcie do mnie z biurka wszyscy.
Ja to szefie.
Mam pomysł. Postaramy się odpalić te dwa portale. To będzie taki mini... Ała! Ała!
Oj, sorry, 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 sorry.
Ała! Ała!
Nie mam wody.
Ała! Ała! Postaramy się odpalić te dwa portale.
Ale ci widać.
Tylko będziecie musieli wybrać jeden. Jeden, je-, jeden jest dobry, a drugi jest zły. Nie kop tego!
A skąd ty to wiesz?
Skąd ja to wiem?
Czytałeś?
Bo czytałem dużo o tym w internecie, no. Nie niż tego!
Mhm. Dobra, dobra, w następnym odcinku. Dobra, y, idziemy gdzieś jeszcze podróżować?
Dobra. Czyli, czyli mam pomysł, Filipso.
Jaki?
Możemy zrobić tak, że jak twoi widzowie do, y, zrobią dwadzieścia, dwadzieścia subskrypcji pod twoim kanałem, to spróbuj, to, to niech wybiorą jeden portal i otworzymy ten portal, postaramy się otworzyć ten portal, który oni wybiorą, ok?
Oła. Okej. Widzowie, teraz zakomentujcie, za, zakome, zakem, zakomentujcie w komentarzu, który portal powinniśmy wybrać, bo jeden z nich podobno jest zły.
Mordeczki, mordeczki, gdzie byście polecieli?
I nie wiem komu, jakim wierzy, jakiemu wierzyć portalu.
Czytałem o tym w internecie. Czytałem w internecie, że jak się znajdzie taki właśnie portal, właśnie takie dwa portale, jeden taki duży, taki stary i jeden taki mały, ale który ma jakąś lawę, to właśnie jeden z nich jest zły, a jeden dobry.
No.
Ale to się jeszcze zobaczy.
E, mało robi damage'a.
E, e, e! Ała! Ej, czemu mi to robi damage'a? Nie bij mnie.
Ej!
Przestań, to wola.
<laughs> Zaraz go, zaraz on się spali.
Pomocy! On mnie bije.
On się zaraz spali.
Czego ty go bijesz?
Dobra.
Czego ty go bijesz?
Bo, bo,
Czemu go bijesz?
Dobra, nieważne.
bo uderzył mnie, uderzył mnie mieczem.
Nieważne. To będzie... Dobra, to będzie, to będzie specjal na dwadzieścia subskrypcji, a teraz chodźmy dalej zwiedzać.
Aj.
A, już mam około piętnastu szesnastu subskrypcji, może po tym odcinku będzie więcej i więcej shortów będziemy robić.
No tak, to, to jest... Ała!
Masz, ma, czekaj, masz klatka.
O, dzięki. Zaklęte jabłko.
Masz więcej koksów.
Jest jeszcze więcej.
Ja mam zwykłe. O!
Daj mi zwykłe, daj mi zwykłe.
Ja też chcę zwykłe.
Dzięki.
O tak, zwykłe.
Masz jeszcze. Macie, ja wymiotuję tymi jabłkami.
On nas darzy jabłkami do jedzenia.
Dobra, nie marnujmy tego. To jest dobre, ja to mam tak.
Jabłka są tak pyszne, te jabłka są tak pyszne.
Ta, jabłka są pyszne.
No.
Dobra, jedziemy.
Wy... Ała, to bolało. Dobra, czekaj.
Gdzie lecimy?
Nie wiem, pozwiedzać.
O, cho- chodźmy do twojego starego domu, który miał mały problem.
No, mieliśmy takiego jednego typka, który jakoś się włamał na to. I patrzcie, co zrobił z tym domem.
No, trochę zniszczył.
Ty, więc tutaj dam ci chyba, tu miałeś koty dawniej, nie?
Tak.
Miałeś koty chyba.
Ale go, ale go, ale je przeniósł, ale je przeniósł, przeniósł je.
Mamie. Przyniosłem je na całe szczęście w ostatniej sekundzie przed rozwaleniem. Bo jakbym ich nie przeniósł, to by było...
Ale w tej, ale tutaj...
Jajka. Mam jakieś jajko przebicie pięć. O!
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 Jestem brutalny! Jak ja to w ogóle...
Nagle się fajerwerki zaczęły.
Czekaj, włączę nową muzykę.
E, e! Nie dla moich uszu!
Co? Zostaw!
Nie dla moich uszu. Da. Ała!
Masz jabłko.
Bolało!
Masz jabłko, den.
A ja mam dużo jabłek.
<laughs> Om nom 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 nom.
Dobra, walczycie o jabłko, walczycie o jabłko. Dobra, dawajcie, walczycie o jabłko.
Nie.
I o tym wziął.
Dobra, lecimy dalej, dawajcie. Teraz gdzie lecimy?
Minigun Marcinowy.
Mamy do tego.
<laughs>
Może do jakiegoś fajnego miejsca.
Do tego?
Oj, sorry, sorry.
Ej, dawajcie do kina! Dawajcie do kina na Kevina.
Na Kevina. Dawajcie do kina na Kevina.
Ta, prowadzili, prowadzili Kevina do kina. Dobra. Ej, ja już tutaj jestem jakby co, czekam na was. Ciekawe bardzo.
No. Ja muszę sobie bilet kupić. O, tam bilecik, super.
A czekaj, zapomniałam o bilecie. Dzięki za bilet.
Ja już kupiłem.
Cześć.
Zaczyna się.
O!
Ło!
Ale straszne.
Robi się ciekawie.
To jest horror! Ej, kupiliśmy sobie bilety!
O, o.
O matko, dwa bilety, o nie, dwa bilety, naprawdę.
<laughs> O.
Ale się tak gapisz.
No co się tak... O! Pada deszcz.
Ale bo co?
Ja się boję! Ja się boję! E, e,
No, uciekamy stąd! Uciekamy stąd! Nara!
e. Ja do domu idę, Jezus Maria!
Jeszcze jaka burza jest!
To jest.
E, jeszcze burza!
Co jaka burza? O co chodzi?
A, mamo, ratuj!
O Boże.
Ja idę spać! Będę miał koszmary.
A... O Boże, ile deszczu tu jest. Idę do was.
No to przyleć tutaj do nas.
Ale piękny sen. Ua. Ua.
Bu!
Da się spać?
<laughs> Weź sobie łóżko zrób.
Jak się robię łóżko? A czekaj, to muszę pojechać do Ikei się kupić.
No, do Ike... Znaczy bardziej do... <laughs> do Biedronki.
O!
Czekaj, dajcie mi się, dajcie mi się na chwilę zdrzemnąć. O.
E, to moje łóżko!
Ale ja musiałem się
Co jeli?
E!
zdrzemnąć, bo ja... A.
<laughs> Zajęliśmy mu łóżko. Ej!
A! To jest łóżko!
<laughs>
A ty masz, oddaj mi łóżko!
O, dzień dobry. E, bo on mi zabrał.
Oddaj mi łóżko.
Czekaj, ja się postawię, ja się postawię, proszę.
Si. Si, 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 si.
To był piękny sen.
<laughs>
Dobra, włączamy, włączamy Goodbojowice trailer. O!
Co gdyby jest trailer?
Ej, wow.
Wow, ale super.
No.
Ja. No bo mi zaraz wszystko rozwalicie, nie bij.
<laughs>
Dobra, idę ci to rozwalić.
Ej! Jeszcze, ja jeszcze mam w dom w budowie.
O!
O, burza będzie.
Piorun! Dobra, idziemy, idziemy, idziemy zwiedzać piorun.
Piorun.
No, pioruny są podobno ciekawe, słyszałem, wiecie o tym?
No, są.
Papara papa, co jeśli cię jeden kichnie?
To będzie jajko. Ja wiem, czemu by stała się burza.
Czemu?
Bo powiedzieliśmy, że te portale otworzymy.
O, o, to źle. A czy one się... O!
Teraz może być bardzo często burza taka właśnie.
Nie ma burzy już. Skończyła się na... O nie, jednak jest.
Jest.
W jakichś miejscach jest, a w jakichś nie. Ej, czekaj, to jest, to jest moja sekretna kiedyś baza była.
Moja sekretna baza.
No, kiedyś sekretna baza była. Ale już nie jest.
To skąd o tym wiedziałeś?
A nie, bo one się tu pojawili, tak żeby nieco. Bo ta baza już była tutaj bardzo długa i ja nigdy nie widziałem tych portali.
Czyli tak znalazka.
Ale nie, dobra, dobra, ale nie.
Ej, no właśnie!
Do, do, do sekretnej bazy wchodzimy y, do środka y, tamtego, do środka sekretnej bazy wchodzimy na, y, trzydzie-, y, na trzydzieści subów. Nie, dwadzieścia pięć subów i wchodzimy do, do sekretnej bazy dziury. Tam, tam coś jest, tak na serio, tak, żeby nie co, ale nie mogę, ale nie mogę pokazać. Tutaj jest takie coś.
Ja tam raz byłem i się bardzo zdziwiłem. Tam są rzeczy, których normalnie...
I tutaj, i tutaj był, i tutaj była eksplozja. A no, ale ogólnie nie mogę pokazać tam, co jest na górze. Tak jak tam mogli, możecie zobaczyć. Póki, póki, póki nie, nie, tak, póki nie będzie dwudziestu pięciu subów.
Ja wam powiem tylko tyle, ja tam byłem i tam są takie rzeczy, których normalnie w Minecrafcie raczej nie zrobicie.
Kurde, dobra, a w sumie ja mam elytrę, no tak. A, o, co jest? Co ja zrobię? Co ja robię? Ten deszcz jest przeklęty.
A gdzie wy jesteście, była ta klata mi...